Witam Was serdecznie. Mówiłam ostatnio, że będzie troszeczkę o zależnościach. O zależnościach na przykład powięzi, które widzicie z tyłu na planszach, bo to jest oczywiście niezbędny element prawidłowego funkcjonowania mięśni, ponieważ właśnie powięź może ograniczać w dużym stopniu wykorzystanie Waszej siły i wykorzystanie zdolności siłowych, które sobie wypracowaliście na przykład w mięśniu, który urósł i który niestety przez powięź jest przykurczony. Natomiast nie o tym dzisiaj, bo o zależnościach, jakie występują w tarczycy, jakie zależności występują w wątrobie, jakie zależności występują w żołądku, czy też w trzustce, a związane to wszystko będzie z stopniem zakwaszenia Waszego żołądka, ponieważ mówię w wielu swoich odcinkach i zawsze będę to powtarzała, większość osób ma niestety niedokwasotę żołądka. Powtarzając, niedokwasota jest powodowana poprzez nieodpowiednią dietę, natomiast sytuacje, które będą ograniczały wytwarzanie kwasu solnego, to oczywiście stres, ponieważ stres hamuje wydzielanie HCl-u, więc to bezwzględnie nieodpowiednia dieta i również nieodpowiednie posiłki, czy też nieodpowiednie składniki około posiłkowe. Dobrze wiecie, że, albo nie wiecie, informuję, że temperatura zwiększa aktywność enzymów trawiennych. Dlaczego na przykład podczas gorączki, dlaczego podczas infekcji tracicie na wadze? Ponieważ enzymy trawienne działają nieco lepiej. Oczywiście nie mamy w sytuacji przeziębienia, czy w sytuacji jakiejś infekcji ogólnoustrojowej nie mamy apetytu albo nie macie apetytu, ponieważ to jest normalne, że temperatura też będzie apetyt hamowała, natomiast temperatura zwiększa aktywność enzymatyczną w naszym ciele. Dlaczego na przykład posiłki ciepłe lepiej się trawią od posiłków zimnych? Dlaczego na przykład, jakie są zależności wydzielania kwasu solnego? Mówiłam o smakach, które wpływają na zdolności wytwarzania HCl-u. To oczywiście smak kwaśny, gorzki i słony. One będą pobudzały wydzielanie HCl-u, natomiast temperatura pobudza wydzielanie HCl-u, imbir pobudza wydzielanie HCl-u, cytryna pobudza wydzielanie HCl-u. Oczywiście na pewno znajdą się wśród Was zwolennicy octu jabłkowego, który pijecie i który jest świetnym sposobem na zwiększanie HCl-u, natomiast ja za zwolennikiem octu nie jestem, więc absolutnie tego octu nie polecam, czy sobie, czy to moim pacjentom, tylko w sposób naturalny to wszystko możecie sobie uzyskać, czyli na przykład ciepła woda przed posiłkiem, woda z cytryną i z imbirem przed posiłkiem, herbatka imbirowa przed posiłkiem. Bardzo fajne elementy, które mogą poprzez wpływ i temperatury, i zawartości składników czynnych, które pobudzają wydzielanie HCl-u, będą poprawiały trawienie posiłku białkowo-tłuszczowego. Teraz jak Wasz żołądek i jak kwasowość żołądka wpływa na inne organy w Waszym ciele. Otóż niesamowicie istotny kwas solny będzie współpracował z wątrobą, a co się dzieje w wątrobie i jaki ważny schemat konwersji hormonów tarczycy do aktywnych T3 zachodzi. Również zakwaszenie żołądka bardzo często będzie miało korelację z odpowiednim poziomem hormonów tarczycy. Wielokrotnie spotykam również u pacjentów osoby i najczęściej osoby z niedoczynnością tarczycy mają właśnie niedokwasotę żołądka również. Kolejny element, który mówi o zakwaszeniu naszego ciała i gdzie są wytwarzane substancje buforujące naszego ciała, jest również zależny od ilości kwasu solnego. W żołądku powinniśmy mieć środowisko kwaśne, natomiast komórki powinny charakteryzować się odpowiednim zobojętnionym środowiskiem, czyli środowiskiem alkalicznym. Pamiętajcie o tym, że alkalizacja ustroju jest ważnym elementem i możliwym dzięki sprawnie funkcjonującemu mechanizmowi i mechanizmowi buforującemu. Gdzie bufory są wytwarzane? Bufory są wytwarzane w trzustce, wodorowęglany, a kiedy bufory są wytwarzane? Kiedy jest odpowiedni sygnał z odpowiednio kwaśnego żołądka. Na jakiej zasadzie ten mechanizm powstaje? Kiedy do naszego żołądka przedostaje się białko, kiedy jemy posiłki wysokobiałkowe, stymulujemy powstawanie i wydzielanie HCl-u, ponieważ metabolity białkowe są wyjątkowo kwaśne, więc organizm wie o tym, że będą kwaśne metabolity, więc co robi? Dzięki właśnie tej poprzedniej wspomnianej stymulacji wydzielania HCl-u przez białko, automatycznie ta ilość kwasu w żołądku stymuluje trzustkę do produkcji zobojętniających wodorowęglanów, czyli buforowanie kwaśnych metabolitów jest możliwe. Zatem kwaśne środowisko żołądka wpływa również na pH waszego ustroju, że ono będzie odpowiednio zalkalizowane, więc osoby, które są zakwaszone, bardzo często są odkwaszone w żołądku, <laughs> więc pamiętajcie, żeby zapewniać prawidłowe środowisko w waszym ciele, żeby wszędzie na odpowiednich poziomach było prawidłowe pH, ponieważ narządy są ze sobą ściśle połączone, narządy bardzo mocno ze sobą funkcjonują, narządy są od siebie bardzo mocno zależne i tutaj zwracam na to uwagę, ponieważ znajomość fizjologii ciała człowieka i znajomość Jak funkcjonują poszczególne organy i jakie hormony wydzielają, jakie hormony wydziela tarczyca, jakie hormony produkuje i jakie reakcje zachodzą w procesach detoksyfikacji, również zachodzących w wątrobie, jakie hormony są wydzielane w trzustce, wiadomo, zewnątrzwydzielnicza, wewnątrzwydzielnicza, enzymy, insulina, glukagon. To są hormony niesamowicie ważne, które zarządzają całą gospodarką cukrową waszego organizmu. Natomiast, a jeszcze o jednej rzeczy przypomnę, natomiast pamiętajcie, że żołądek jest takim nadrzędnym elementem, który będzie warunkował, jak te inne narządy funkcjonują, więc od tego zacznijcie. Zacznijcie od tego, żeby zakwasić swój żołądek, żeby zapewnić prawidłowe pH w waszym żołądku, ponieważ od tego zależy również stopień trawienia białka, czyli od tego będzie zależało również czy to wystąpienie późniejszych alergii, czy wystąpienie późniejszych nietolerancji, ponieważ przypominam, że alergie są bardzo często manifestacją nieprawidłowej odpowiedzi układu immunologicznego na proteiny. Czyli jeżeli białko jest nieodpowiednio strawione, a gdzie jest trawione? W żołądku, czyli tutaj zaczyna się alergia. Może nie bezpośrednio, natomiast metabolity, w cudzysłowie można tak powiedzieć, czy substancje niedotrawione pochodzące z żołądka w dalszych etapach przewodu pokarmowego mogą powodować różne dysfunkcje, zdziwienia, że tak powiem, układu immunologicznego, nierozpoznanie tak dużej cząsteczki czy tak dużej molekuły, ponieważ organizm jest w stanie wchłaniać pojedyncze aminokwasy, dipeptydy, tripeptydy, wszystkie cząsteczki, które są większe. Niestety, ale przez nasz organizm są nierozpoznawalne. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji i do komentowania i do odzywania się. Oczywiście spójrzcie na pozostałe odcinki, zawsze będę informować i zawsze informuję o tym, jak ciało powinno funkcjonować, nie tylko funkcjonalnie odnośnie treningu, nie tylko funkcjonalnie odnośnie powięzi, ale również funkcjonalnie odnośnie reakcji w Waszym ciele, bo od tego bardzo mocno zależy, ile na sztangę założymy. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.